Cześć, tu Widziane z Azji w Radio Żory, przy mikrofonie Paweł. Tradycyjnie spotykamy się w piątek. Postanowiłem dzisiaj powrócić do tematu Nepalu, ponieważ kilka dni temu Szerpowie bohaterscy zdobyli zimą K2, ucierając tym samym nosa wszystkim alpinistom z całego świata, którzy mieli parcie na wyniki, którzy mieli sponsorów, sportowe zacięcie, dobry sprzęt. No i tutaj na K2 zimą weszli Szerpowie. Oczy świata znowu są skierowane na Nepal, nasze oczy także skierujemy na Nepal. Zresztą Nepal jest jednym z moich ulubionych krajów świata, przynajmniej z tych krajów, w których byłem. Populacja Nepalu liczy sobie jakieś 28-30 milionów mieszkańców, kraj jest niewielki. Najwcześniejsze dowody ludzkiego osadnictwa na terenie współczesnego Nepalu, podnóża Himalajów, archeolodzy datują na okres, który był jakieś 30 tysięcy lat temu. Tak więc mówimy o terytorium o bardzo starej kulturze oraz bardzo wielkiej starej historii. Na współczesny Nepal składa się terytorium trzech dawnych królestw, które każde miało swoją stolicę. Jedna z tych stolic znajdowała się w Katmandu, druga w Patan, a trzecia w Bungamati. Oczywiście historia jest wiele bogatsza. My naszą opowieść rozpoczniemy jednak w XVII wieku w rządach ostatniego króla z dynastii Mala, który rządził Nepalem, króla Jayaparkasa. Król Jayaparkas dopuścił się zbrodni, dopuścił się gwałtu na małej dziewczynce, która wkrótce po tym gwałcie zmarła. Od tej pory w nocnych koszmarach był on nękany przez opiekunkę królewskiego rodu, boginię Taleju. Bogini Taleju, nękając go w snach, dawała mu do zrozumienia, że powinien on odszukać małą dziewczynkę, która to będzie jej reinkarnacją. Mają czcić oraz co roku prosić ją o błogosławieństwo. Słowo Kumari w języku Nepali oznacza dziewicę. Kult dziewic w Nepalu jest znacznie starszy niż rządy dynastii Mala i liczy sobie kilka tysięcy lat. Jak już wspomniałem, ta tradycja nepalska jest bardzo, bardzo, bardzo stara. Od czasu zbrodni, którą zgodnie z legendą pełnił monarcha, Taleju nie opuszcza Nepalu, na zawsze pozostając młodą, mądrą, dostojną, urodziwą, grzeczną i nieskazitelną. Zgodnie ze starą tradycją bogini Taleju pod postacią Kumari co roku udziela błogosławieństwa głowie państwa. Aktualnie Nepal jest zarządzany przez komunistyczną partię Nepalu marksistowsko-leninowską, a na jego czele stoi prezydent. Finansowana przez rząd jakimiś drobnymi pieniędzmi jest ta królewska Kumari, która mieszka w Katmandu. Poza nią znajdują się jeszcze dwie główne Kumari, dwie główne dziewice, wcielenia bogini Taleju. One mieszkają w swoich pałacach w Patan oraz w Bungamati, ale one już takiego wsparcia oficjalnego rządu nie mają, no i do nich pani prezydent co roku po błogosławieństwo nie chodzi. Poza tymi trzema głównymi Kumari na terenie Nepalu żyje więcej takich dziewczynek, które są pojmowane jako wcielenie bogini Taleju.
Jest ich łącznie około kilkunastu. Aby rozpoznać, że w tej dziewczynce konkretnie wcieliła się bogini Taleju, od stuleci spotyka się taka rada najwyższych kapłanów, najwyższych astrologów i to oni decydują na podstawie cech fizycznych, a także cech charakteru takiej dziewczynki. Kumari jest czczona zarówno przez hinduistów, jak i niektórych buddystów. Musi ona pochodzić z rodu Newarów, musi spełniać surowe wymagania, nie powinna mieć żadnych, nie może mieć żadnych skazań i defektów, musi być urodziwa i zdrowa, dobrze wychowana, a także musi być odważna. Do cech fizycznych, którymi musi cechować się Kumari, należą takie cechy jak odpowiedni kształt paznokci, długie palce, płaskie stopy, tutaj cytat, pierś podobna do lwiej, szyja, znowu cytat, jak muszla morska. Odwaga jest szczególnie istotna na końcowym etapie wyboru Kumari, do którego przystępuje 10 wyselekcjonowanych wcześniej dziewcząt. Każda z kilkuletnich dziewczynek musi bez płaczu i bez wydania głosu przejść przez ciemną komnatę, w której ulokowano wiele rzeczy wywołujących grozę, na przykład ludzi wydających przeraźliwe okrzyki, okrwawione bawole łby, pojawiających się nagle ludzi boleśnie smagających dziewczynkę jakimiś witkami i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta dziewczynka musi przejść najpierw przez taką scenę z horroru. Aby spotkać jedną z tych trzech głównych, udałem się do pałacu, w którym mieszka ona z rodzicami w starożytnym mieście Patan. Patan jest nieopodal Katmandu, łatwo jest tam się dostać jakimś lokalnym transportem z samej stolicy. Ja pojechałem takim zbiorowym transportem polegającym na tym, że do małego takiego tuk-tuko busika wsiada 20 osób, każdy płaci po kilka rupii i gdzieś cię łapią na ulicy i gdzieś cię wysadzają. Prawdziwe imię obecnej Kumari to Nihira i na tronie zasiada ona od roku 2018, kiedy to zastąpiła swoją poprzedniczkę. Zlokalizowanie samego budynku, w którym mieszka Kumari, tego pałacu, w dużym cudzysłowie pałacu, w Patan, nie nastręczyło mi wielu problemów, ponieważ w Patan każdy wie, gdzie mieszka bogini. Wystarczy tam przyjechać do tego miasta i zapytać im kogokolwiek na ulicy, gdzie mieszka Kumari, i zapewniam was, że każdy wam wskaże palcem drogę. Po przekroczeniu progu pałacu spotkałem dwóch starszych mężczyzn. Byłem tam z samego rana, czyli żadna kolejka jeszcze nie występowała. Ci panowie przyszli po wróżbę oraz błogosławieństwo. Nad drzwiami pałacu znajduje się taka tabliczka ze zdjęciem dziewczynki, a obok przycisk elektrycznego dzwonka. Zadzwoniłem, z okna wychylił się ojciec i od razu zadał mi pytanie, czy do Kumari, no bo po co tam przyszedłem. Powiedziałem, że tak, polecił mi zdjąć buty i pójść na górę. Nazwa pałac trochę brzmi na wyrost, to bardziej wygląda jak taka stara, biedna chałupa, ale murowana. Kumari mieszka na pierwszym piętrze, wchodzimy przez taki korytarz, ten korytarz przypomina korytarze w starych wrocławskich, tudzież wałbrzyskich kamienicach, tak więc żadnych luksusów absolutnie tam nie ma. W środku jest bardzo skromnie, w kuchni spotkałem kilka osób, siedziały to osoby na podłodze i jadły dal, to jest taki rodzaj rozgotowanej fasoli. Jedli z talerzy uplecionych z liści. To byli jacyś pobożni pielgrzymi, którzy Podróżują po sanktuariach, różnych sanktuariach, takie wakacje mieli, taki powiedzmy budding czy świątynning wakacyjny. Bardzo sympatycznie wymieniliśmy kilka zdań na temat Kumari, na temat moich planów odwiedzin w Lumbini, o którym opowiadałem w poprzedniej audycji. Dali mi kilka ciekawych porad, no i przeszedłem do pomieszczenia, które było puste. Zaprowadziła mnie mama bogini. Na podłodze były świeczki, tron, kwiatki oraz takie barwniki do tilaki. Atmosfera pałacu Kumari jest na pewien sposób magiczna, taka wiecie, troszkę szeptuchowa. Wyczuwa się miejsce, gdzie przychodzą ludzie z nadzieją na coś, co wykracza poza ich wyobrażalne możliwości. Nigdy w życiu nie byłem u wróżki, ale tak mniej więcej sobie wyobrażam atmosferę u wróżek na przykład. Czy ci ludzie wychodzą od Kumari mocniejsi? Nie wiem, jak opowiadał mi taki mój miejscowy przyjaciel, wielu ludzi rzeczywiście od Kumari wychodzi mocniejszych. Po spotkaniu z Kumari niektórzy płaczą, a wielu z nich, tak słyszałem, zmienia swoje życie. Jako że byłem pierwszy, a Kumari jeszcze nie była gotowa do przyjmowania wiernych, tak więc na audiencję musiałem czekać kilka minut. Kumari przyszła z mamą, wymalowana, ubrana w królewskie szaty. Te królewskie szaty oczywiście odpowiadają jej boskiej pozycji. Spokojnie zasiadła na tronie. Była taka średnio zadowolona z mojej wizyty porannej. Usiadła na przygotowanej poduszeczce naprzeciwko. Było rano, tak więc reinkarnacja Taledżu wydawała się jeszcze mocno śpiąca. Nie była za bardzo szczęśliwa z tego, że kolejny z tysięcy ludzi przyszedł ją oglądać tak od samego rana. Wiesz, dla niej to jest takie normalne. Jej się wydaje, że jestem boginią, a oni mi w niedzielę nie dają wypocząć. Ona tylko wykonuje swoją powinność i pewnie by to mi powiedziała, gdyby nie to, że rzeczywiście tą powinność wykonuje. Kumari jest czasami kapryśna, czasami się rozpłacze, czasami się zaśmieje. Przeważnie nie powie nic, tylko postawi na głowie znak tilaki, a ludzie, do którym ona ten znak tilaki stawia i ludzie, którzy do niej przychodzą, z jej zachowania odczytują swoją przyszłość. Nie wiem, jak bardzo sześcioletnia Nihira jest świadoma tego, że jej zachowanie decyduje o losach ludzkich, że często rozwiązuje poważne ludzkie problemy. Jednak być może niezależnie od jej świadomości, to o losach ludzi, którzy przychodzą do niej po wróżbę, decyduje nie tyle sama Nihira, co zakodowany w ich umysłach archetyp niezwyciężonej kobiety, żeńskiej bogini. Bogini, której imienia wzywają męscy bogowie, bogini Taledżu. A przyjeżdżając do Patan czy do Katmandu, mogą spotkać ją żywą, twarzą w twarz. Spotkanie z wizerunkiem bogini Taledżu, to spotkanie z Kumari powoduje, że ci ludzie nabierają siły, podejmują decyzje, których od dawna się obawiali sami z siebie podjąć. No ja osobiście dostałem błogosławieństwo, tilakę w postaci pomarańczowej kropki na czole oraz kwiatki. Kwiatki schowałem do torebki. Zostawiłem też ofiarę na czas, w którym W rodzinie trafia się Kumari, co jest dla rodziny wielkim zaszczytem, to rodzice wraz z córką muszą porzucić domostwo, muszą porzucić swoje dotychczasowe życie, dotychczasową pracę i przenieść się do pałacu, w którym utrzymują się właśnie z datków przynoszonych przez pielgrzymów. Nihira któregoś dnia wróci do swojego normalnego życia, do szkoły, do koleżanek i być może założy nawet rodzinę. No, stanie się tak, gdy pojawi się znak. Znak, że bogini opuściła jej ciało. Tym znakiem może być na przykład choroba, przecież bogini nie chorują. Może być utrata większej ilości krwi, na przykład na skutek skaleczenia. To bardzo ważne, aby bogini się nie skaleczyła, bo jak się skaleczy i utraci krew, no to ucieka z niej bogini Taleju i Kumari znowu staje się Nihirą. Ewidentnie takim znakiem, że bogini opuściła Kumari, jest jej pierwsza menstruacja. Wtedy znowu zbiera się rada mędrców i znowu rozpoznaje, tym razem w innej dziewczynce, boginię, która będzie robić pomarańczową kropkę na czołach wiernych i w ten sposób będzie wpływać na ich życie. Sam powrót do rzeczywistości jest bardzo ciężki dla tych Kumari. Dużo o tym się obecnie mówi w przestrzeni medialnej. Bardzo często te dziewczyny nie potrafią odnaleźć się w nowym życiu. Niektóre z nich potrafią, ale większość ma z tym duży problem. Łatwo możemy sobie wyobrazić, jak wielką zmianą w psychice małej dziewczynki jest powrót z bycia boginią do bycia zwykłą dziewczynką i do normalnej szkoły, do normalnego życia. Samo zagadnienie nepalskich Kumari jest bardzo ciekawe, no i jeżeli Was zainteresowało, to polecam zgłębić ten temat. W internecie znajduje się wiele informacji. Zresztą jak już skończy się to szaleństwo z COVID-em, no to samoloty do Nepalu były przynajmniej do czasów tej epidemii łatwo dostępne i można było znaleźć taki lot w całkiem przystępnych cenach. Polecam Wam wizytę w Nepalu, polecam Wam odwiedzenie Kumari. Jest to jakaś część historii, dawnej historii, która dalej trwa i dalej dzieje się na naszych oczach. Niezależnie od tego, w jaki sposób oceniamy dzisiaj robienie z dziewczynki bogini. W dzisiejszej audycji Widziane z Azji to już wszystko. Dziękuję za uwagę, miłego weekendu, pozdrawiam serdecznie, Paweł Bolek. Cześć!